Cześć, tu Karolina. Przychodzę dzisiaj do Was z kolejnym haulem zakupowym. Chociaż niektórzy może sobie pomyślą, że nic nie robię, tylko kupuję, bo nagrywam ciągle filmy z zakupami. <laughs> Słuchajcie, przychodzę dzisiaj do Was z zakupami między innymi ze sklepu Na Strychu, Craft Moly i FabrikaDecoru. No to zaczynajmy krótko zwięźle na temat. Weźmiemy, wezmę sobie, może zacznijmy od tego Craft Moly. Słuchajcie, zamówiłam sobie, mieli tu jakąś tam promocję i teraz zamówiłam sobie kilka tekturek z napisem z okazji Dnia Babci, Dnia Dziadka, bo będę robić kartki, będę robić albumy z okazji Dnia Babci, Dnia Dziadka. Craft Moly ma piękne tekturki. Naprawdę z tekturek jestem bardzo zadowolona od nich. Nie wiem czemu wszystkie po prostu są wsadzane tylko ciągle do, e, do jednego pojemniczka. Nie wiem czemu. Dziadek, babcia, widzicie, takie fajne napisy po prostu kochanemu dziadkowi. O, kochanemu dziadkowi, kocha-, kochanej babci. I tutaj też mam napisy kochanemu dziadkowi, kochanej babci, osiemnastka, tu dostałam gratisik, to był właśnie osiemnastka i w dniu ślubu i w dniu urodzin. Zamówiłam też sobie stemple, stemple z napisem Dzień Babci i Dzień Dziadka, ale nie odbijają zbyt dobrze, nie wiem czemu. Zawsze miałam stemple z Agaterii, z Agaterii ze stempli jestem bardzo, bardzo zadowolona. Naprawdę odbija każdy szczegół stempel z Agaterii, a te po prostu, no nie wiem czemu. Dzień Babci, Dzień Dziadka, no tak nie do końca mi odbija, nie wiem czemu. No mniejsza o to. Dobra, w każdym razie napis Dzień Babci, Dzień Dziadka. Teraz słuchajcie, mam, zamówiłam sobie na próbę z Fabryki Decoru różnego rodzaju taśmy, e, taśmy dwustronne i taśmy piankowe, ponieważ mają fajne, przystępne w cenach i mówię, wezmę, wypróbuję, żeby dowiedzieć się, czy warto w ogóle zamawiać, czy one się trzymają, czy nie warto zamawiać. Tu mam tak, w tej szerokości taśma piankowa, taką o, takiej szerokości, takiej szerokości, wszystkie mają po jeden milimetr grubości i taką cienką, też po milimetr grubości. I później mamy też dwustronne, mam też trzy rodzaje grubości. Widzicie, no zobaczymy, zobaczymy jak się będzie sprawdzać, czy będzie fajnie trzymać. Muszę ją wykorzystać, teraz będę robić e, album, będę robić też kartki Dnia Babci, Dnia Dziadka, wytestujemy, wypróbujemy i wyjdzie w praniu. Co jeszcze? Mamy tutaj y, żele trzy D, też z Fabryki Decoru. Złoty wzięłam, y, Snow Effect i Silver, czyli srebrny. Słuchajcie, y, ten Snow Effect, no fajny, ale nie do wykorzystywania jako moim zdaniem Do takich, no te mi się bardziej podobały. Zrobiłam sobie maskę. To będzie ten silver. On po otwarciu jest taki, patrzcie, o taki. Ale kiedy wyschnie, zostaje sam srebrny brokat. On się nie sypie, nic, jest świetny i wysychają bardzo szybko. Te są złote. Po otwarciu wygląda tak, a po prostu nałożeniu, kiedy wyschnie, zostaje sam złoty efekt. Tutaj założyłam sobie, zrobiłam maskę i widzicie, ten, to jest ten silver, czyli ten. I, a ten znowu to jest ten złoty. O, żel white gold. Widzicie, że po wyschnięciu zostaje sam złoty efekt, jest świetny ten efekt, nic się nie sypie, nic nie kruszy, musi dobrze wyschnąć, szybko schną, co prawda, ale musi dobrze wyschnąć i efekt jest moim zdaniem rewelacyjny. Ten to jest ten efekt, ale po prostu on już jest do używania y, też w inny sposób, bo najlepiej wtedy jest gesso najpierw nałożyć na jakąś tam i wtedy do używania na innych powierzchniach, prawda, a nie na papierze. Więc te dwa rewelacje, jeżeli chodzi o używanie też na papierze, moim zdaniem ekstra polecam. Wzięłam sobie też, e, teraz mieli nowości z <clears throat> farbek. To oczywiście wzięłam jeszcze te pudry zapachowe, czyli jeżeli posmarujemy naszą kartkę, pracę, będzie nam pięknie pachnieć. Akurat ja wzięłam zapach truskawki. Są też czekolada, banan i inne, inne, inne. <clears throat> Wzięłam sobie też farbki. Farbki metaliczne. I tu mamy też tak dwa rodzaje wzięłam na próbę, <clears throat> ale już wiem, że zamówię więcej. E, tu mam sam metalik, o. Same metaliczne, czyli te. Wychodzi efekt przepiękny metalicznych farb. Wzięłam sobie srebrny, złoty i różowy. I mogę Wam, zaraz Wam pokażę, jak wychodzi. I tu wzięłam sobie też metaliczny, ale z brokatem złotym. Tu wzięłam sobie metaliczny, srebrny, czyli on po wyschnięciu, on jest biały, ale po wyschnięciu zostaje, nie mogę odkręcić, po wyschnięciu zostaje sam taki kolorowy yy, brokat. Taki delikatnie mieniący się brokat. Nie ma nic innego, jest tylko ten delikatny brokat. I ja też myślę, że fajnie one będą i tak samo te tutaj. On są ze złotym, a ten ze srebrnym. Po wyschnięciu zostaje sam złoty brokat, a tu po wyschnięciu zostaje sam srebrny brokat. I one będą świetne się moim zdaniem nadawać do e, kwiatków z Familanu, na przykład na środek czy na płatki, żeby właśnie posmarować. Już Wam pokazuję, jak wygląda. Te metaliczne właśnie, czyli te metaliczne, te trzy, co tu mam, to są typowo takie. Widzicie, wychodzą typowo metaliczny e, kolor, bez niczego. A te tutaj farbki, czyli z tym złotym, to macie o, ten złoty i srebrny, czyli po wyschnięciu tak naprawdę zostaje i też brokatowy, taki, nic się nie sypie. A to jest ten znowu przezroczysty.
I też zrobiłam na płytce, żeby zobaczyć, jak to wszystko wygląda. I tu mamy ten czerwony znowu z brokatem, ten ze złotym. Tu mamy srebrny i tu mamy te metaliczne. No po prostu też nie ma tego efektu, bo najlepiej przyjechać najpierw gesso na takich płytkach, czy tekturka, czy jest akurat płyta M D V, ale najlepiej przyjechać gesso i później dopiero mm, farbkami. Więc też świetne metaliczne e, bez brokatów i metaliczne z brokatem. Fajnie, polecam. I coś mi się tu chciałam wyłączyć, ale się nie da. Mniejsza o to. Dobra, co, jedziemy dalej. Wzięłam sobie też te daykarty, które uwielbiam, tekturki z fabryki. Tekturki sobie wzięłam typowo dziecięce. Fajne są, bo są białe. Są białe, są też, nie są drogie. Wzięłam sobie ten elefant, tego słonika, sowy, miśki, to takie typowo dziecięce buciaki. No fajne, podobają mi się. Shakerki sobie wzięłam dwa. Tu wzięłam jeszcze te karty. Tej karty. Wzięłam sobie te kuchenne, ponieważ wzięłam też zestaw papierów kuchennych na przepiśniki, więc pomyślałam, że wezmę sobie też te tej karty. Wzięłam sobie kwiatowe, bo ich nigdy za dużo, nigdy za mało. Po prostu są ekstra, uwielbiam te tej karty. I są duże, i małe, i naprawdę można fajnie na nich popracować troszkę, widzicie? Kwiatki i liście. I motylki tutaj też są. Fajne, fajne, naprawdę fajne. E, fajnie, polecam. Później mamy jeszcze też takie dziecięce dla chłopca i dla dziewczynki z małymi tagami. Mamy bardzo, bardzo <laughs> słodkie, czyli mamy takie party bardziej na urodzinki, zajączki, lody, balony. Widzicie? Bardzo fajne. Też są świetne do takich dziecięcych prac. Tu mamy znowu kwiatuchę. Tu mamy typowo też dziecięce dla chłopca i dla dziewczynki. Puffy Bluffy. Do tego też są zestawy papierów, które też wzięłam. Gdzie mamy bociaki, mamy buteleczki, mamy misie koala, mamy wszystko. Ubranka. Okej, już jestem, bo coś mi przerwało, nie wiem co, gadam, gadam, a tu się nic nie nagrywa. Mm, nie wiem dlaczego. Mniejsza o to. I przechodzimy do tej kolekcji papierów. Właśnie to jest ta, o której mówiłam, czyli o tej kuchennej, takich, do których wzięłam sobie właśnie te daykarty. Chciałam zrobić przepiśnik dla takiej pani, która kocha, kocha gotować. I widzicie, mamy elementy do wycięcia, właśnie też takie jak w daykartach. W daykartach są po prostu, jest ich więcej i mniej. Mamy piękną krateczkę, mamy Noże, tasaki, wałki, <laughs> chochelki, przepięknie się razem prezentują te papiery. Przepiękna kolekcja, jeżeli chodzi właśnie o tego typu projekty jak przepiśniki. Widzicie? O, to też jest świetne. Widzicie? Piękne. I tu mamy kolejny. Wszystkie papiery oczywiście dwustronne. Ja nie odwracam, bo one są z tyłu takie same, nie? Dlatego nie odwracam. I tu mamy tak, no, takie apetyczne, bym powiedziała. Bardzo apetyczne. I ostatnia mamy po prostu taką. I tu mamy oczywiście paseczki do tego w języku angielskim. O, super. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o kolekcję kucharską. Wzięłam sobie też bardzo fajną męską kolekcję do męskich projektów. Świetnie będzie. Już nie będę otwierać, bo to nie ma po prostu sensu. Na tyłu stronie tytułowej są takie właśnie elementy do wycięcia. I właśnie w środku znajdują się te papiery, które tutaj widzicie na pierwszej stronie. Oczywiście y, też wzięłam sobie zestaw dziecięcy My Tiny. To też jest bardzo fajne i dla dziewczynki, i dla chłopca. I tutaj mamy też, wzięłam sobie Shabby Garden, bardzo piękna kolekcja. Też piękne róże, kolekcja uniwersalna i zarówno na projekty ślubne, chrzest i tak dalej. Takie moje zdanie jest. Przepiękne papiery też Shabby Garden, bardzo fajne projekty wychodzą z tego. Też piękna kolekcja, więc polecam. Następna. Też po jednej stronie z tyłu, po stronie tytułowej mamy elementy do wycięcia. Zresztą w każdej, tutaj też mamy, tylko tu będziemy mieć kwiatki. I też są z tych wszystkich kolekcji, które są, można dokupić właśnie die-cuty lub same arkusze z elementami do wycięcia. Dobra, słuchajcie, to by było chyba na tyle. Mam tu jeszcze jedną dziecięcę dla chłopca i dla dziewczynki. Bardzo fajne kolekcje, bardzo miło i przyjemnie się na nich pracuje. Polecam. I to by było na tyle. Polecam bardzo oczywiście Fabrykę Decoru. Jak wiecie, jestem bardzo, bardzo, bardzo fanką tej firmy. Naprawdę mają fajne rzeczy, bardzo duży wybór. Zamawiamy zawsze wspólnie z dziewczynami, więc jeżeli ma ktoś ochotę się dołączyć i zamawiać razem z nami, nie ma problemu. Zamawiamy bezpośrednio o nich. Ceny zresztą widać u nich na stronie, więc robimy wspólne zamówienie, dlatego że koszty przesyłki są wtedy bardzo tanie. Dzielimy je na ilość osób i wychodzi to naprawdę tanio i naprawdę się opłaca od nich zamawiać, a wybór jest naprawdę świetny. Mają duży wybór różnego rzeczy, mają też stemple, maski i inne takie tam szmery, bajery. Wiadomo, że wszystkiego nie można zamówić od razu, ponieważ to tak i tak są koszty, dlatego tak trochę tego, trochę tego, trochę tego i jakoś tak fajnie. Polecam piękne, kolorowe papiery i dodatki i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!